Siemano, z tej strony NekiPL i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Po dłuższej przerwie nie nagrywania wracam y, dalej, no i będę tu nagrywał znowu z Medal of Honor. Y, już mniej tak z Minecrafta, trochę, trochę już tak mniej interesuje mnie ta gra. Y, no i chciałbym tak wprowadzić na, na kanale jakieś, jakieś nowsze y, filmiki z innych gier, nie tylko z dwóch tych samych na krzyż, żeby, żeby ten kanał nie był tylko o jednej i tej samej grze. Tak więc taki mój plan. Tutaj trochę pogram, trochę też powiem, jakie gry preferowałbym, y, jakie gry y, tutaj bym zaoferował, zaoferował, źle to powiedziałem, jakie gry bym tutaj przedstawił, o, tak bym to powiedział. Tak więc yy, przystąpię sobie tutaj do gry i do, do rozmowy z wami. I tutaj pierwszą grę, jaką ja bym, yy, oj, pierwszą grę, którą chciałbym yy, na moim kanale tutaj wstawić, byłoby Driver Parallel Lines. Fajna, mafijna gra yy, twórców Ubisoftu i PEGI. Myślę, że fajnie by było coś z tej gry nagrać, jakieś tam y, całą tą kampanię przejść, czyli ten, te wszystkie misje właśnie z tej gry i, i jakoś by to tam było. Seria właśnie z Driversów. A ja. Y, drugą grą, jaką y, chciałbym tutaj na moim kanale nagrać i zacząć, byłaby gra Flat Out. No, gra ma już spory czas, bo była ona produkowana, ojej, no już jakiś czas temu, ale fajnie by było trochę tam wlecieć na samochodowe areny i trochę, trochę się poczaskać z samochodami. Tak więc także nagrałbym to. Tu nie ma jakiejś kampanii typu zadania, tam wykonujemy wyścigi, po prostu tam jakieś arenki czy coś, to pojadę. No i, i też właśnie z tej gry tutaj nagram serię. Ja sobie zmienię serwer, bo trochę się też muszę skupić na grze właśnie tu. Wybierzmy, wybierzmy, a może tu, prowincja Kunar. Bardzo fajna ma- mapka. Trzecią grą, również wyścigową, tak jak Drivers i Flatout, będzie Need for Speed Shift, ale jedynka. Nie posiadam dwójki, ale z tego co tak, tak na moje oko, to dwójka jest praktycznie prawie podobna do Do tej jedynki, tylko tam są pozmieniane jakieś tam y, rzeczy, dodane różne te... Y, mm, bez powodu zostałem wyrzucony. Dziwne, może chodźmy tutaj na lotnisko Mazar Sharif. Need for Speed Shift. Tutaj także y, planowałbym jakoś nagrać jakieś wyścigi może, bo tutaj y, przejście w całej kampanii, czyli tych y, wszystkich wyścigów i mistrzostw, no zajęłoby, zajęłoby dłuższy czas, tak więc y, będą same wyścigi nagrywane y, jak najlepiej. I tutaj dobra, wbiliśmy na mapę, ubezpieczamy się. Tak zawsze gramy na hardcora, a tutaj będziemy się, ej, ubezpieczać. No dobra, czyli trzy gry, trzy, trzy, trzy gry przedstawione. No i oczywiście czwartą grą y, byłoby może Assassin's Creed y, Brotherhood. Tak właśnie myślałem, żeby też z tej gry tu właśnie coś, coś nagrać. I stwierdziłem, że no mógłby być to jakiś dobry pomysł, tak więc y, z tej gry również będę nagrywał, ale to wszystko po kolei, bo zanim skończę nagrywać pierwszą serię, to zanim zacznę drugą, to minie sporo czasu. Tak więc nie ma co się śpieszyć, jest sporo czasu na, na to wszystko tu, na ogarnięcie tych wszystkich serii. Tak więc... O, zgarnąłem go. Tak więc bez pośpiechu wszystko da się zrobić w swoim czasie. Tutaj na mapce Mazar Sharif sobie będziemy teraz pykać, trochę gadać. Wszystkie serie oczywiście będą trwały y, tak długo, aż, au, aż nie skończę, mm, aż nie skończę grać. Będę nagrywał te właśnie odcinki i wszystkie zadania, y, jakie tam będą, to będę nagrywał na sto procent, czyli do końca. Kurde, znowu mnie zabił. Tak więc, nieważne jakie zadanie by to nie było, to wszystkie zadania będę wykonywał y, jak najlepiej, tak żeby poprawnie przejść tą grę. Mimo że przechodziłem już ją kilka razy, to jestem trochę rozkojarzony. Tu jakiś gościu nam wybiegł. Tak się wychylają. Moździerze tu padają, wszystko tu. Au. Już widziałem, że leci we mnie. E, wczoraj też nagrywałem właśnie ten e, odcinek informacyjny, ale niestety nie wyłączyłem, znaczy wyłączyłem. Ściszyłem leciutko y, dźwięki gry. No i niestety bądź co bądź tak wyszło, że nie było mnie w ogóle słychać. Oj. O, ale go ściągłem.
Fuck. Trzeba spadać. O, dobrze, że stamtąd wyszłem. To jest chyba hardcore serwer, bo widzę, że nie ma tu automatycznego uleczania. A to po kolei wszystkich ściągam. Ale siemano, z tej strony NekiPL i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Po dłuższej przerwie nie nagrywania wracam y, dalej. No i będę tu nagrywał znowu z Medal of Honor. Y, już mniej tak z Minecrafta, trochę, trochę już tak mniej interesuje mnie ta gra. Y, no i chciałbym tak wprowadzić na, na kanale jakieś, jakieś nowsze y, filmiki z innych gier, nie tylko z dwóch tych samych na krzyż, żeby, żeby ten kanał nie był tylko o jednej i tej samej grze. Tak więc taki mój plan. Tutaj trochę pogram, trochę też powiem, jakie gry preferowałbym, y, jakie gry y, tutaj bym zaoferował, zaoferował, źle to powiedziałem. Jakie gry bym tutaj przedstawił, o, tak bym to powiedział. Tak więc yy, przystąpię sobie tutaj do gry i do, do rozmowy z wami. I tutaj pierwszą grę, jaką ja bym, yy, oj, pierwszą grę, którą chciałbym yy, na moim kanale tutaj wstawić, byłoby Driver Parallel Lines. Fajna, mafijna gra yy, twórców Ubisoftu i PEGI. Yy, myślę, że fajnie by było coś z tej gry nagrać, jakieś tam yy, całą tą kampanię przejść, czyli ten, te wszystkie misje właśnie z tej gry i, i jakoś by to tam było. Seria właśnie z Driversów. A ja. E, drugą grą, jaką e, chciałbym tutaj na moim kanale nagrać i zacząć, byłaby gra Flat Out. No, gra ma już spory czas, bo była ona produkowana, ojej, no już jakiś czas temu.
Ale fajnie by było trochę tam wlecieć na samochodowe areny i trochę, trochę się poczaskać z samochodami. Tak więc także nagrałbym to. Tu nie ma jakiejś kampanii typu zadania, tam wykonujemy wyścigi, po prostu tam jakieś arenki czy coś, to pojadę. No i, i też właśnie z tej gry tutaj nagram serię. Ja sobie zmienię serwer, bo trochę się też muszę skupić na grze właśnie tu. Wybierzmy, wybierzmy, a może tu, prowincja Kunar. Bardzo fajna ma- mapka. Trzecią grą, również wyścigową, tak jak Drivers i Flatout, będzie Need for Speed Shift, ale jedynka. Nie posiadam dwójki, ale z tego co tak, tak na moje oko, to dwójka jest praktycznie prawie podobna do, do tej jedynki, tylko tam są pozmieniane jakieś tam rzeczy, dodane różne te... Bez powodu zostałem wyrzucony. Dziwne, może chodźmy tutaj na lotnisko Mazar Sharif. Need for Speed Shift. Tutaj także y, planowałbym jakoś nagrać jakieś wyścigi może, bo tutaj y, przejście w całej kampanii, czyli tych y, wszystkich wyścigów i mistrzostw, no zajęłoby, zajęłoby dłuższy czas, tak więc y, będą same wyścigi nagrywane y, jak najlepiej. I tutaj dobra, wbiliśmy na mapę, ubezpieczamy się. Tak zawsze gramy na hardcora, a tutaj będziemy się, ej, ubezpieczać. No dobra, czyli trzy gry, trzy, trzy, trzy gry przedstawione. No i oczywiście czwartą grą y, byłoby może Assassin's Creed y, Brotherhood. Tak właśnie myślałem, żeby też z tej gry tu właśnie coś, coś nagrać. I stwierdziłem, że no mógłby być to jakiś dobry pomysł, tak więc y, z tej gry również będę nagrywał, ale to wszystko po kolei, bo zanim skończę nagrywać pierwszą serię, to zanim zacznę drugą, to minie sporo czasu. Tak więc nie ma co się śpieszyć, jest sporo czasu na, na to wszystko tu, na ogarnięcie tych wszystkich serii. Tak więc... O, zgarnąłem go. Tak więc bez pośpiechu wszystko da się zrobić w swoim czasie. Tutaj na mapce Mazar Sharif sobie będziemy teraz pykać, trochę gadać. Wszystkie serie oczywiście będą trwały y, tak długo, aż, au, aż nie skończę, mm, aż nie skończę grać. Będę nagrywał te właśnie odcinki i wszystkie zadania, y, jakie tam będą, to będę nagrywał na sto procent, czyli do końca. Kurde, znowu mnie zabił.
Tak więc, nieważne jakie zadanie by to nie było, to wszystkie zadania będę wykonywał jak najlepiej, tak żeby poprawnie przejść tą grę. Mimo że przechodziłem już ją kilka razy, to jestem trochę rozkojarzony. Tu jakiś gościu nam wybiegł. Tak się wychylają. Moździerze tu padają, wszystko tu. Au. Już widziałem, że leci we mnie. E, wczoraj też nagrywałem właśnie ten e, odcinek informacyjny, ale niestety nie wyłączyłem, znaczy wyłączyłem. Ściszyłem leciutko e, dźwięki gry. No i niestety bądź co bądź tak wyszło, że nie było mnie w ogóle słychać. Oj. O, ale go ściągłem. Fuck. Trzeba spadać. O, dobrze, że stamtąd wyszłem. To jest chyba hardcore serwer, bo widzę, że nie ma tu automatycznego uleczania. A to po kolei wszystkich ściągam. Ale znowu urywka tutaj nagrywania. Dobra, wracam, wracam. Aj, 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 aj. Ale zginął, zginął. To był y, Niko. Dobra, jakiś słabszy tutaj. Trochę denerwujące takie te skoki tutaj tych stron, że one przerywają nagrywanie. Tu sobie rzucimy granata. Szybko wbiegamy teraz do chaty. Szybko. Pięknie. Zabił mnie własny ostrzał, czyli Greg Face. Bardzo dziękuję. Dziękuję za drużynowy y, team kill. Dziękuję. To ja ci się mogę specjalnie odpłacić też team killem i stracisz to, co ty tu właśnie zyskałeś. Czy ty tak naparzasz w swoich, to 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 jest aby jeden strzał i po tobie. Um, albo mi się przewidziało, albo on miał strój obforu zamiast koalicji. To, bo też jest taki hak, że po prostu ściągamy specjalny hak, który zmienia stroje koalicji na obfor i po prostu jeżeli jesteśmy koalicją, to mamy strój obforu i na odwrót, jeżeli jesteśmy obforem, to mamy strój koalicji. I takie właśnie jaja są, że, że źli nie rozróż-, źli, przeciwnicy nie rozróżniają właśnie, czy to jest ich, czy też nie. Straszna masakra jakaś, nie idzie mi w ogóle.
Nie mogę się jakoś skupić. Oh fuck, jeżeli on by teraz uderzył właśnie tym pociskiem Cruise, to to by było po wszystkich w ogóle. I po nas, i po złych. A ja i ty, bucie, nie. Nie, to, to nie jest mój dzień. Chyba muszę stąd wyjść. Nie, nie będę ryzykował. Mm, lubię oczywiście ryzykować, ale tam nie na takie coś. To jest łatwy, łatwy minus za kilka zgonów, że tak powiem. To jest taka gra na patencie. Znajdźmy coś ciekawego. Nie, lotnisko nie. Ja bym chciał jakąś bazę albo chociaż miasto Garmzir. Taką ostatnią misję sobie tu pojadę. Po czym zakończę odcinek i, i przystąpię do nagrywania, nagrywania, właściwie do wgrywania już y, parę tego Drivers Parallel Lines i będę tu tę grę wgrywał. Chyba że mam już ją wgraną, to, to już chyba dzisiaj zacznę nagrywać pierwszy odcinek. Specjalnie zacznę kampanię od nowa. No, jak zobaczyłem okładkę pudełka, to stwierdziłem, że może być to fajna gra. No, ale niestety takiej grafiki jak na pudełku nie ma. To jest taka grafika, nie wiem jak, jakby to określić tą grafikę. Sami zresztą zobaczycie, ten odcinek z medala obejrzycie i tuż po nim na moim kanale oczywiście na pewno zobaczycie Driver Parallel Lines, już pierwszy odcinek. No gra nie jest, nie jest aż zbyt długa. Są tam jakieś momenty, takie krótkie intra, filmiki do jakiejś misji. Wejdźmy może tu. A poza tym gra się w nią fajnie. Łatwe kody można także do tej gry sobie na internecie poszukać. Oczywiście ja nie będę grał na kodach, wyłączę wszystkie kody na życie, kody na niezniszczalność samochodów i tak dalej i tak dalej, bo jest tych kodów bardzo dużo. No i mnie wyrzucili. Ja nie wiem dlaczego. Hmm, co by tu wybrać? Tu nie ma zbyt dużo do wyboru, mimo że udało mi... O, jest. Mimo że udało mi się tutaj jak, jakimś cudem Pumbuster y, od nowa zainstalować, czy tam przywrócić wersję. E, gra już się nie, mi-, nie minimalizuje i jest normalny, pełny ekran gry, także to mnie zadowala.
Czy tu mnie nie, czy tu mnie nie wyrzuca? Wyrzucili mnie. A, idźcie się pochlastać. Grajcie sami. Może tutaj. O właśnie. Hosters at. Tutaj na pewno mnie nie wyrzucą. I jeszcze dwa miejsca są, więc także tutaj zagramy ostatnią rozgrywkę, e, po czym e, przygotuję się do nagrywania już e, Driver. E, No jest to gra z tutaj właśnie z ekstra klasyki, także gra może być naprawdę fajna. Także o, widzę, że tutaj już znowu gram kontra German, Maxifin, Charlie Brown. Jeszcze dołączył Saba Zangiew, tych wszystkich tutaj znam. Envo Kong, Deli Main, no i kto jeszcze tutaj? No i tak poza tym to reszty nie znam. Minimapka, minimapka. Y, tutaj jakiś podąża German pewnie. Ta, to jest ta postać niby aimbotowa. Bo tak niby mówią, że on aimbota używa. O Jezus, Jezus, ale zabiłem Charlie Browna, czyli to już jest jakiś sukces. jeden na trzy, Jezuniu. Kochany. Oj, z tyłu, z tyłu mnie uderza. Osłaniajcie tam. No i Maxifin tutaj w akcji jeden na cztery. Nie, może zmienimy sobie team. O, może teraz. Dobra, teraz trzeba się skupić porządnie i jedziemy z nimi. Nie ma co. Z aimbotem to jak, to jak, jak już wczoraj sobie nagrywałem, to mówiłem, że z aimbotem to by było naprawdę jechane. Staty na pewno by były, aj, powyżej, powyżej czterdziestu jak nic. Wezmę sobie coś maszynowego. Jakiś karabin maszynowy. Ten P K M, P K M, K M. Dobra, ruszamy. Trzeba mieć też e, dobrą znajomość minimapki, bo ona też właśnie się e, przydaje w grze. Czysto, czysto. Dobra. Tu chyba ktoś idzie. No i ja jeszcze snajperką, proszę was. Jak można używać snajperki na tak małej mapie, jeszcze tą właśnie przeładowywaną? Czasem jak będę miał takiego naprawdę porządnego skilla, to może także będę nagrywał takie odcinki z muzyką, bez mojego udziału tutaj głosowego. A tu ich ładnie rozwaliłem.
Ładnie, ładnie tutaj. Bez covera ładnie sobie sam poradziłem. Dobra, ładuj. O, już tutaj wychodzą. Dobra, nie ma ich tam zbyt dużo. Możemy chyba zaryzykować i wejść. Aj, ja jednak nie. A jednak mnie ściągnął. Ale osiem na siedem. Nic lepiej się nie poprawiło. Staty są jakie są. Manet, Fran. Ale warto zginąć. Jeżeli ktoś już naprawdę nie zginie, to jest on naprawdę wielkim cheaterem. No i tutaj specjalnie wykorzystał jeden pocisk na, na jednego człowieka. Bardzo mądre. Naprawdę pozdrawiam za takie coś. Tak jakbym ja na przykład zauważył jakiegoś gościa i bym go jednym pociskiem cruzem specjalnie załatwił, no to, to by było... O, widzę, że tutaj spustoszali, spusto, spusto, spustoszenie tutaj wielkie. Walniemy sobie moździerzyk. Czyżby kogoś zabił? O, patrzcie, jeden jest, ale tutaj już mnie zgarnął Delin. Aha. Ale jest czternaście na dziewięć. Powyżej dziesięciu. Pasuje. No ale zauważyłem, że ostatnio bardzo dużo punktów otrzymuję tutaj. Yy, aj. No to było pewne, żeby mnie zgarnął. Mimo że yy, mimo że ktoś zrani mnie i ja szybciutko ucieknę za ścianę, to i tak mimo to on mnie zabije. Nie wiem, magia jakaś. Magicy są wśród nas. Tak jakby on na przykład teraz... No, gratuluję. No, to jest takie trochę dziwne. Biegnę szybko za ścianę, gościu parę strzałów da i, i jest po mnie. Smutne to. Jest Deli? Jest Deli. Dobra. Ten progamer został ściągnięty i tu German. No i mamy koniec misji. Chyba myślę, że tutaj możemy zakończyć odcinek. Powiedziałem wam, jakie gry możecie zobaczyć na moim kanale teraz. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku yy, informacyjnym. Tak więc trzymajcie się, pa pa.